Ale wiesz co?
Będzie czuć, a zrobiłeś confirm?
Tak. Poczekaj, drugie, dwójkę.
Dwójka, ale rzeczywiście nie słychać go.
Poczekaj, świecę włożymy do tego drugiego.
Może być go nie słychać?
No, właśnie. Ale może iskrę pokażę.
No może, może.
Troszkę masy, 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 masy. Docisnij tutaj, żeby to się zachowało.
No może, ja rzeczywiście nie słyszałem.
Uwaga. Uwaga, tak?
Tak. Jest iskra.
Widzisz, to ta cewka jest do dupy. Teraz tak.
A.
A, widziałeś?
Przeciął się.
No.
Z masą był zwarcie.
No, zobaczcie go.
A, widzisz.
To wszystko.
Ale izolację ma zepsutą, ale on się przerwał?
Nie, nie przerwał się, ale zobaczymy, czy iskrę będzie.
Wymieniliśmy już jeden bezpiecznik, który był ukryty tutaj przy kole zamachowym. Patrzę, patrzę. Jest, Andrzejku.
No, widzisz? Takie głupstwo.
Takie głupstwo.
Dobra.
Wszystko trzeba sprawdzić.
I teraz zobaczymy, wiesz co? Login ID
Co chcesz sprawdzić?
wtryski.
Wtryski. No to były wtryski.
Nie, to nie były wtryski, to była iskra.
Sprawdzamy teraz jeszcze wtryskiwacze.
Ale co tu słychać?
Confirm. The command cannot, czyli nie może być użyta, kiedy silnik jest wyłączony. Trzeba włączyć silnik.
No właśnie. No.
To nie, to zrób tylko ten test, ten sam drugiego wtryskiwacza.
Mhm.
Sprawdzamy drugi wtryskiwacz. Ja go dotknę, będę czuł. Puka. Puka, puka. Iskry nie daje, ale puka.
Nie, to pewnie wiesz, bo tam paliwo daje.
Paliwo wtryskuje.
I trzeci.
I trzeci. Pompowtryskiwacz czy wtryskiwacz?
O, wtryskiwacz. Wtrysk paliwa. O! Nic.
Nic.
Jest.
Ten jest, kurde, to ten.
Do wymiany.
No. Nie chodzi.
A może znowu jest coś tutaj z kablem, albo...
A poczekaj, no zobaczę.
Bo może...
Tu jest podłączone, tu jest podłączone, tu jest podłączone, tu jest podłączone, bo to są...
A weź rozepnij tą wtyczkę i weź ją jeszcze raz zapnij.
A poczekaj, zobaczę, czy ten będzie chodził. Podmienię.
Aha,
No.
na tamtym instalacji.
Na drugi. Na drugim, wiesz?
Na drugiej instalacji.
No właśnie. Czy tu wyjście jest, czy wtrysk,
Czy instalacja.
czy instalacja? Ja go wykręcę. W każdym razie on już jest tak sprawdzony. Już wiemy wszystko. Wtrysk trzeba kupić.
Wtrysk trzeba kupić. Pompę paliwa już jest wymieniona. Był spalony bezpiecznik. Co tu jeszcze było zrobione? Aha, przycięte kable od tego wtryskiwacza drugiego i dlatego nie było iskry na drugim. Dlatego diagnoza było, że wszystkie wtryskiwacze niby są do wymiany. A tu nie są wszystkie, tylko jeden jest do wymiany. Tak?
No to wiesz.
A cewka jest, cewki wszystkie są ok.
Wszystkie ceweczki są ok.
Iskrę daje wszędzie, tylko ten nie podaje paliwa. Nie będzie chodził na ten cylinder.
Tak.
A no to wykręć gościa.
Wszystko i tak ściągnięte i tak. Także
Skorodowane przez sól, nie?
trochę, ale na to musi chodzić.
No tak.
Panie kolego. Włączyć ten. I wyciągamy. Wymiana jest piękna sprawa.
O, dostęp jest dobry, nie? Tylko chyba niestety brakuje części. No pokaż, co on tu ma. No bo ja myślałem, że jeszcze te mogą być uszkodzone, wiesz, gdzieś.
Nie Ja nie wiem, jak to się rozkręca, ale można spróbować.
Ja nie wiem, czy on jest w ogóle rozkręcalny.
I tak jest do niczego i tak.
Pokaż. A, świecawki, co tu jest wkręcona. Gniazdo jest, uszczelkę on ma, tak, na sobie. Tu wtryskiwana jest mieszanka. Więc oba wtryskiwacze, górne, pierwszy i drugi, i działają bez zarzutu. Tak samo cewki i świece. Natomiast problem jest tutaj, ponieważ wtryskiwacz nie podaje paliwa. Co tam szmącisz?
No chcę coś włożyć, żeby to wykręcić. Dobra. To niech się tego.
Komputer zamykam, tak? Czy jeszcze coś sprawdzamy?
Możesz go zamknąć.
A będziemy jeszcze coś sprawdzać.
Ogólnie będziemy tak, ja muszę najpierw trysk zrobić, żeby później go odpalić, nie?
No tak.
Bo nie będziemy go odpalać na dwóch cylindrach, to wiesz, to później to.
Tak, tak. Dobra, to zamykam. Zakończę. Andrzej kończy lutowanie kabelków. Rio stoi na placu. Trzeba powiedzieć, że Rio to jest świetna łódeczka zaprojektowana przez Włochów. To już nasze drugie Rio, tak? Czy trzecie? Czemu trzecie?
Rio 2000.
Nie, Rio 700. Rio 700 mieliśmy, tylko tam co...
Tak?
No, dwa silniki Mercruisera. Tak? Ale fajnie wygląda to z tego. Piękna łódeczka. A tu stoi nasz regal. Wylaminowany. Przygotowany do tapicerowania i do włożenia silnika, który to silnik już kończymy. Piękny silniczek położony. Rio dostanie nowe serce. Regal, przepraszam. A regal dostanie nowe serce. A Rio no też nowe serce. Jo? Końcówka?
Czekaj, jeszcze.
Trzyma się.
Myślałem, że jeszcze szmącisz cały czas. Ale patrz, jak tu się ładnie obraca cały ten napęd.
Co ty mówisz?
To kurde, no nie ma żadnego luzu, nic.
Że nowy silnik.
Nie?
A że stanął, to ja nie wiem czemu.
No czemu stanął? No właśnie, czemu stanął? A pompa stanęła. Proste. Mamy już rozebrany wtryskiwacz.
No. Trzeba go.
Ściągamy o-ring. Trzeba go sprawdzić.
O-ringi.
Generalnie to najlepiej to wymiana, nie?
No ale jak to my?
Ale my staramy się wszystko uratować.
Uszpącić.
I tak jest do wymiany, i tak jest do wymiany, więc nawet jak coś zepsujemy, to... O, tu jeszcze trochę jest innych uszczelek.
No. Teraz tak, Krzysiu.
No tam jest ten taki elektromagnes, nie?
No tak, tak, wszystko.
Który zamykał i otwierał.
Tak. Dobra.
Teraz.
To jest wtrysk, proszę bardzo, jak się unosi igliczka. Psyk, psyk, psik, psik. I sobie tam zdaje paliwo, tylko że musi tłok
Musi się podnosić, a nam się tłok nie podnosi, bo jest zacięty.
zacięty. No właśnie.
Andrzej ze swoimi paluszkami coś to może uszmąci.
Tu siateczka jest.
To musi być elektromagnes jedynie.
Elektromagnes, który ten. Trzeba zobaczyć teraz go pod że ile to volt ma. Tu nie pisze?
No może udało nam się tutaj zregenerować coś. Chociaż czarno to widzę, jak to mówię, mawia Andrzej.
Czarno to widzę.
To jest ten do hamulców?
Co?
Czyścik?
Nie, nie, to jest kontakt.
To jest wódek. A kontakt? Ruski?
Dlaczego? Dobry sprzęt ruski. Nieco nie ma nieco. Trysk.
I sprawdzimy go jeszcze raz. No dobrze. Zapłon mamy włączony.
Tak.
Potwierdzam.
Teraz
Mamy tylko błąd, bo skasowaliśmy błędy, mamy tylko błąd trymu.
trymu.
I teraz wchodziliśmy w aktywację. Tak?
No i engine.
Teraz robimy
Wiesz, engine 3. To.
injector.
Induktor, no.
Injector 3.
Tak jest.
Start and confirm. Yes? Panie dzieju! Można? <laughs> Można? <laughs> Bez kupowania?
Siła jest z nami. Moc jest z nami.
Moc jest z nami. Żółty szalik, Janusz Gajos.
Dobra. Dobra.
Okazało się jednak potem, że zakup nowych wtryskiwaczy nas nie ominął i kupiliśmy takowe, ponieważ tamte nie dawały jednak takiej dawki paliwa, jaka była potrzebna do uruchomienia silnika. Trzeba było kupić też oryginalny interfejs diagnostyczny Evinrude i przeprowadzić procedurę wkodowania nowych wtryskiwaczy za pomocą kodów QR, które są umieszczone na każdym z nich. Uzyskaliśmy pliki DAT, które wgraliśmy do oprogramowania komputera i w ten sposób silnik wystartował. Pracuje bardzo ładnie.
No.
Przebieg tego silnika to tylko 198 godzin, motogodzin, więc jest to praktycznie nowy silnik, jak nowy. Po prostu stał nieużywany i nie można było go uruchomić. 5100 obrotów.
Trymu. Trymowanie.
Tryb na silniku elektrycznym. No dobra. Został wymieniony czujnik położenia przepustnicy. Silnik nie ma żadnych błędów.
A te poprzednie to były położenie czujnika. O, w tej chwili pozycja czujnika to 190, a zalecana jest 163 do 222.
No dobrze.
Silnik wkręca się bardzo ładnie, uruchamia się.